Myślisz, że sukces to kwestia talentu, szczęścia albo urodzenia w odpowiednim miejscu? A co jeśli powiem ci, że wielu ludzi, którzy zmienili świat, zaczynało od porażek? Zwolnień, bankructw, wyśmiewanych pomysłów, ale nie poddali się. Wykorzystali trudności jako trampolinę do wielkości. Dziś poznasz 10 inspirujących historii, które udowodnią ci, że nic nie jest niemożliwe. Każda z tych historii to dowód na to, że sukces nie zależy od punktu startowego, ale od determinacji i pomysłu na siebie. Może właśnie jedna z nich będzie dla ciebie iskrą, która rozpali coś wielkiego? Oglądaj do końca i przekonaj się, która historia najbardziej cię zainspiruje. Albert Einstein, geniusz, którego szkoła nie chciała. Jako dziecko Einstein miał trudności z nauką, a nauczyciele uważali go za powolnego. Dostał nawet list, że do niczego nie dojdzie. Potem opracował teorię względności i zmienił fizykę na zawsze. Morał? To, że nie pasujesz do systemu, nie znaczy, że jesteś gorszy. Może po prostu jesteś Einsteinem. Walt Disney. Człowiek, którego zwolnili za brak kreatywności. Młodego Disneya wyrzucili z gazety, bo brakowało mu wyobraźni. Potem stworzył imperium Disneya i najbardziej rozpoznawalne postacie na świecie. Początkowo banki odmawiały mu pożyczek na Disneyland, ale nie odpuścił. No i kto miał rację? Gość z Mickey czy ci od banków? Abraham Lincoln. Od klęski do prezydentury. Zanim został prezydentem, Lincoln przegrał wybory 8 razy, stracił firmę i przeszedł załamanie nerwowe. Ale nie poddał się i został jednym z najwybitniejszych prezydentów USA. Gdyby zrezygnował po pierwszej porażce, historia mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Czasem sukces to po prostu wytrwałość. Nikola Tesla, wizjoner, którego świat nie docenił. Tesla wynalazł prąd zmienny, radio, silnik elektryczny i pewnie jeszcze kilka rzeczy, które przypisano komuś innemu. Marzył o darmowej energii dla wszystkich, ale jego pomysły nie podobały się bogatym inwestorom. Geniusz? Tak. Niedoceniony? Bardzo. Ale jego wynalazki nadal kształtują nasz świat. Marie Curie, kobieta, która pokonała wszystkie bariery. W czasach, gdy kobietom nie pozwalano studiować, Marie Curie nie tylko dostała się na uczelnię, ale zdobyła 2 Nobel. Odkryła polon i rad, choć badania doprowadziły ją do choroby. Jej determinacja otworzyła drzwi dla wielu naukowczyń. Gdy mówią, że czegoś nie możesz, spójrz na Marię Curie.
Henry Ford, człowiek, który dał światu samochody. Ford nie wynalazł samochodu, ale sprawił, że stał się on dostępny dla każdego. Wprowadził taśmę produkcyjną i stworzył model T. Auto, na które było stać przeciętnego człowieka. Kiedy inni mówili niemożliwe, on po prostu to zrobił. Dzięki niemu mamy auta, no i korki. No cóż, coś za coś. Konfucjusz, myśliciel, który przetrwał wieki. Konfucjusz nie miał Facebooka ani Instagrama, ale jego cytaty krążą po świecie od tysięcy lat. Głosił, że kluczem do sukcesu są codzienne, drobne nawyki. Jego mądrości nadal inspirują liderów i zwykłych ludzi. Może więc zamiast scrollować rano telefon, warto przeczytać coś inspirującego? Leonardo da Vinci, artysta, który widział przyszłość. Malarz, wynalazca, inżynier. Leonardo nie mógł się zdecydować, więc robił wszystko. Zanim powstał pierwszy helikopter, on już miał jego szkice. Projektował maszyny latające, broń, miasta przyszłości, jakby miał wehikuł czasu. Gdyby żył dziś, pewnie wymyśliłby teleportację. J.K. Rowling, autorka, która miała tylko marzenia. Rowling była samotną matką, bez pracy, piszącą Harry'ego Pottera w kawiarniach. Odrzucili ją 12 razy, ale nie poddała się, a dziś jej książki sprzedają się w miliardach egzemplarzy. Magia? Może trochę, ale przede wszystkim determinacja i wiara w swoje marzenia. Alexander Graham Bell, wynalazca, który dał nam telefon. Jego matka i żona były głuche, więc chciał pomóc ludziom komunikować się. Efekt? Wynalazł telefon. A dziś? No cóż, jego wynalazek sprawił, że ludzie spędzają więcej czasu patrząc w ekrany niż rozmawiając. Ale hej, bez Bella nie byłoby TikToka, więc chyba dziękujemy. Każda z tych osób zaczynała z innymi przeszkodami, ale łączyło je jedno – nie poddawały się i zmieniały świat. A ty? Co możesz zrobić dziś, by przybliżyć się do swojego celu? Pamiętaj, wielkie rzeczy zaczynają się od małych kroków. Jeśli chcesz więcej inspiracji, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i działaj. Kto wie, może kiedyś to twoja historia będzie inspirować innych.